Seven centimeters.
Taki sprzęt monitorujący.
About network
D M R, cały świat podłączony. Analog tutaj mamy
So nice to uh, nice to work here this morning.
wszystkie służby lokalne i krótkofalowców.
Looks like it's a little colder over there in uh, Stoughton, Mass this morning.
Bieżąca sytuacja.
We um, got about ten degrees centigrade here this morning, and it's grey and rainy.
Tu zasuwamy cały czas pasmo lotnicze, wojskowe. O, dużo się dzieje dzisiaj po porannej agresji.
Looks like we're going to have some nice sunshine in the skies.
Nine point two from one three four.
Uh, so most of it around uh, W W
O, właśnie tutaj się odzywało. Kolejny skaner zasuwa tylko i wyłącznie po pasmach, po kanałach zaprogramowanych, wojskowych.
All right, P I A Q I P W one F P W.
A tutaj cały czas jeszcze maleństwo czyha na częstotliwości kontroli lotów mili-, samolotów militarnych nad Polską. No i jeszcze później będziemy szukać co na K F-ie. Na chwili obecnej na częstotliwości globalnej U S Army jedenaście sto siedemdziesiąt pięć cisza.
Five two Manchester, free contact.
Także dozbrojenie działa.
Seven three one seven heading to four nine
Coś nam wlatuje w obszar Polski. A dzieje się sporo. To są tylko widoczne samoloty, które chcą być widoczne, ale z nasłuchu słychać, że dzieje się dużo, dużo więcej niż lata dużo więcej niż to, co widać na A D S B.
one.